Siema R C Świry, dzisiaj sobie szybki tekst i unboxing zrobimy tej oto zabawki, zabaweczki z Aliexpress. Na TikToku ostatnio bardzo mocno ją promowali, za niebiańskie kwoty sprzedawali, a ona jedynie kosztuje około sześćdziesiąt złotych. Taki dronik, jak widzicie, dronik ala samolocik, więc zaraz szybki unboxing zrobimy, troszeczkę z nią polatamy i wam potem oczywiście z kciukiem, uśmieszkiem niewymalowanym poopowiadamy, jakie wrażenia z tego mamy. Tradycyjnie od pudełka zaczynamy. Pudełko takie powabne i zgrabne z tej strony. Mamy nasz model pokazany, co nam tutaj piszą, że się obracać potrafi. Ładowanie przez U S B, ma światełka dwa i cztery gigaherca, żyroskop, tak, z drugiej strony to samo mamy, tylko w innej kolorystyce. Ten nasz model z boku, z pudełek, w pudełku nic nie mamy. Więc teraz szybko zaglądamy, co w środku mamy. W środku takie oto dobroci mamy. Moi drodzy, instrukcja, którą przede wszystkim zawsze na początku przeglądamy, a nie potem się zastanawiamy, co, co psujemy. Warto przejrzeć jakieś podstawowe napisy. Tu mamy w wersji krzaczkowej oraz w wersji angielskiej oraz w najprostszej formie rysunku jaskiniowego, czyli rysunkowego. Co tu mamy, moi drodzy? Mamy zapasowe śmigiełka, śrubsztaczek. Oczywiście mamy ładowarkę na U S B z bateryjką. Mamy pilota. Pilot jest na trzy paluszki, już Wam pokazuję. Trzy paluszki tutaj cieniutkie wkładamy, A A A. No i oczywiście klapeczkę zamykamy. Ten pilot taki całkiem przyjemny w dotyku, powiem Wam, ten plastik. Nie to, że to jakiś, że to pomimo, że jest tanie, to nie jest jakiś badziewny totalnie. Fajnie to wygląda, sporo przycisków mamy. Moi drodzy, ten dron tutaj, zmiana jest prędkości, trzy bodajże prędkości ma. Tu robimy sobie flipa, tutaj trymujemy, a tutaj mamy oczywiście gałki od sterowania. No i sam nasz samolot, no to jest generalnie dron, tylko w postaci samolocika. Tutaj, moi drodzy, miękki, a nie czupły. To jest taka no pianka. Pianka, posłuchajcie, tutaj trochę mi się, jak widzicie, odkształciło, ale to w transporcie od Chińczyka jak przyszło. Tak wygląda. Myślę, nie wygląda, moi drodzy. Bateryjkę tu się wkłada. Tą klapkę się, o, widzicie, odczepia. Tu się wkłada baterię i lata. Moi drodzy, wykonanie, no jak wykonanie za sześćdziesiąt złotych, no pff, czego więcej wymagać, no nic nie można wymagać, za sześćdziesiąt złotych jest ok. Myślę, że to nawet jest dosyć wytrzymałe, także co, przystąpimy do testów, pokażę Wam jak lata, a na koniec Wam powiem moje spostrzeżenia. Bateryjki powkładane mamy, moi drodzy, tutaj mamy nietypowo, bo włącznik na dole od pilocika, tutaj naszego drona, tu się o włącza, tu dłużej trzeba przycisnąć, o, widzicie, mruga, no to idziemy nim pofruwać.
Dobra, to nie to nie to nie. Już miał para.
Zobacz to po papierze, to, to nie jest firmy.
Specjalnie na ulubione. Albo backflipa i koniec baterii.
No widać,
Znaczy wiesz, fajnie to wygląda tak, wiesz, nie? Owijane, ale... Zaraz tam się będzie kurde, meta, nie? No, no.
Ja to robię.
Co? Ale wiesz, to teraz to by było, no to chyba nie problemu, nie? Szczególnie, że to nawet nie będziemy tutaj. No, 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 tak, tam kurde będzie, dzień dobry, potem mogą coś zmienić.
Długo jeszcze. Długo jeszcze. Pier.
Dlatego R C.
No to moi drodzy, unboxing i test mamy za sobą. Co wam mogę powiedzieć? Zabawka, typowa zabawka, moi drodzy, za sześćdziesiąt złotych, nie ma się co do cudów spodziewać. Lata, jak widzieliście, no lata, no, za sześćdziesiąt złotych lata. Lata według mnie całkiem, całkiem. Nie jest to jakieś mega dokładne, ale posłuchajcie, no za tą cenę nie mamy co wymagać. Generalnie fajnie wygląda, fajne robi wrażenie. Moi drodzy, nawet jak spadnie, to raczej się temu nic nie stanie, także będzie dobre na początek, żeby, mówię, polatać sobie w domu, można polatać sobie na dworzu, kiedy oczywiście nie ma jakiegoś mega wiatru. Nie jest to jakieś mega szybkie. No ale jak widzieliście, do przodu lata, do tyłu lata, lata do góry, do dołu, w lewo, w prawo, więc robi to, co ma robić, lata. No nie wymagajmy od tego nie wiadomo czego. Posłuchajcie, na jednej bateryjce, na jednym ładowaniu lata to około pięciu minut, może pięciu z hakiem, więc nie jest to jakaś, mówię, za specjalna, powiedzmy, może wartość czasu latania, no ale, no ale no cóż, no kupujemy coś z, za sześćdziesiąt złotych, znaczy to kosztowało trzydzieści złotych plus trzydzieści złotych wysyłka, bo tak sobie Chińczyk zrobił fajnie, żeby za dużo prowizji nie płacić, ale generalnie około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych na AliExpress to macie, link w opisie macie, więc jak chcecie, to kupujecie i się tam bawicie. No to co, moi drodzy, do następnego razu. Teraz będą tak zwane e, so, so, social mediowe żebry, że, żeberka. Nie zapomnijcie dać obserwacji, serducha, udostępnić, bo jak nie, to ręka, noga, mózg na ścianie, oko na widelcu. Sayonara, robaczki, pa!